Cześć, witam Was w pierwszym wydaniu magazynu Ragazzo. Program jest dla wszystkich tych, którzy lubią rozrywkę, sztukę, muzykę, teatr. Będziemy nadawać w każdy piątek. A dzisiaj w magazynie zobacz sam.
Bo godzina już wybiła, wojna dla mnie panią jedną, za nią idę, aby legnąć tam, gdzie rozkaz dano nam.
Nie przegap tej jedynej okazji. Przyjdź dwudziestego siódmego września do teatru imienia Cypriana Kamila Norwida na premierę Kontredansu.
Dobrze, o czym traktuje sztuka kontredans?
Chcemy skonstruować rodzaj takiego komiksu historycznego, w którym pokażemy poplątanie naszej historii, historii Polski, która często wznoszona była i wynoszona na piedestał. Chcemy odbrązowić wiele mitów, wiele obiegowych historii i prawd, które weszły nawet do podręczników historii. A to, co pokazujemy, co mam nadzieję skończymy i pokażemy dwudziestego siódmego września, będzie naszą interpretacją. My piszemy historię Polski inaczej. Oczywiście to nie znaczy, że tak kiedyś było. Po prostu to są nasze impresje na temat historii polskiej. To znaczy, że mogłoby również i tak być.
Mhm. Kto jest reżyserem sztuki?
Autorem sztuki i scenariusza całego specjalnie przygotowanego na tę realizację jest Bogdan Rudnicki. Ja reżyseruję, a skomponował muzykę Janusz Grzywacz. Choreografią natomiast i ruchem scenicznym zajmuje się pan Jacek Tomasik. Wielka, potężna i piękna dekoracja będzie realizowana przez Martę Hubkę i Wojtka Jankowiaka.
A główne role?
Do głównej roli chodzi tutaj przede wszystkim o, o, o dziewczynę, która uosabiałaby, symbolizowałaby polską, słowiańską urodę. W związku z czym musieliśmy ogłosić specjalny konkurs. Ania Piendel z Bolkowa jest naszą tutaj główną bohaterką, czyli wokół niej, wokół jej historii, wokół jej miłości, wokół jej niespełnienia a, a, a cały spektakl się toczy.
Dziękuję bardzo.
Widziałeś ostatniego jesiennego koncertu z Piotrem Pawłem, to żałuj. Ale koniecznie przyjdź na następny. W każdy piątek, każdy piątek września o godzinie osiemnastej w sali kameralnej Miejskiego Ośrodka Kultury w Jeleniej Górze odbywają się jesienne koncerty. Przyjdź koniecznie.
W Osiedlowym Domu Kultury na Zabobrzu do końca września możesz zobaczyć wystawę prac grupy R. Możesz zobaczyć coś oryginalnego, malarstwo w połączeniu z plastyką, happeningiem oraz w połączeniu z parateatralnym sposobem. Przyjdź, zobacz i oceń.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
dwudziestego września w Miejskim Ośrodku Kultury w Jeleniej Górze odbędzie się mityng teatralny, a w nim
A w nim teatry Bombasz i Terminus Aquo. Myślę, że nazwa Teatru Bombasz jest już publiczności teatralnej jeleniogórskiej znana. Mamy za sobą dwa lata działalności, ponad sto zagranych spektakli, udział w kilku ważnych festiwalach teatralnych, kilka wyróżnień i nagród. Dlatego też w ten nowy sezon wkraczamy z wieloma pomysłami i nadziejami. dwudziestego września zainaugurujemy trzeci sezon naszej działalności. Będzie to takie spotkanie naszego teatru z naszymi przyjaciółmi z Nowej Soli, Teatrem Poezji, Wizji, Światła i Ruchu Terminus Aquo. Zaprezentują dwa, y, uważam, bardzo ciekawe spektakle. Pierwszy z nich o godzinie siedemnastej Sen Wariata według Wariata i Zakonnicy Stanisława Ignacego Witkiewicza w reżyserii Edwarda Gramonta, który ten teatr prowadzi. A o godzinie dwudziestej spektakl autorski Edwarda Gramonta Sceny symultaniczne.
W międzyczasie o godzinie osiemnastej trzydzieści pokażemy się my, czyli Teatr Bombage, z naszą ostatnią premierą, która miała miejsce w maju, ze spektaklem Ramy, czyli jak moglibyśmy siebie kochać, gdybyśmy wiedzieli, jak to się robi. Spektakl oparty na absurdalnym, abstrakcyjnym humorze. Do tej pory spotykaliśmy się z bardzo dobrymi recenzjami po tym spektaklu. Myślę, że cała impreza będzie bardzo udana. Wszystkie spektakle odbędą się w sali kameralnej M O K U. Impreza jest bezpłatna, a jedynym warunkiem, żeby na tę imprezę się dostać, należy odebrać zaproszenie w Miejskim Ośrodku Kultury, ponieważ te zaproszenia będą uprawniały do obejrzenia właśnie tych trzech spektakli.
Jeśli lubisz teatr, to przyjdź i zobacz. To było tylko kilka propozycji innych możliwości spędzenia wrześniowych popołudni i dni. Szukaj na płotach, w gazetach i oczywiście w naszym piątkowym wydaniu magazynu Ragazzo. Wielu wrażeń. Cześć!
Jamendo dot com.